Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Wszyscy pojechali na jezioro, ja zostałem, żeby sobie porobić coś na komputerze, więc mam święty spokój, ciszę. Tak to wygląda. Później przyjadą, to skoczymy na basen. Trzeba jakiegoś pracownika wezwać, bo troszeczkę pompa nie chodzi i poszły te... O, już słyszę, przyjechali za mną. I takich no, różnych liści czy żyjątek nawiało. A nie, to są pracownicy z farmy przyjechali. Także ekipy jeszcze nie ma, to są pracownicy. Takie ładne rzeźby. A gdzie jest czarny pies w ogóle? Dawno go nie widziałem. 4Runner. Sztuk osób 1. Ładnie tutaj, bardzo klimatycznie, azjatycko, tropikalnie. Ratanakiri Paradise. Nie wiem, czy słyszycie, jakaś mucha czy bąk lata mi nad uchem. Zgłodniałem, czekam aż przyjadą, bo przywiozą świeże rzeczy, a mi się robić teraz nie chce. Teraz namierzymy psa. To dobra maszyna, dobre klockowe opony na te tereny, na te drogi tutaj. Tylko jakoś ponoć słabo odpala. Tutaj mamy taką własnej konstrukcji, przeróbki na jakiejś bazowym motorze to było, ale później to tak przerabiali, przerabiali, że już sobie taki fotel zrobili z poduszki na gumę, taką zaciśnięty. Tutaj bak paliwa w ten sposób. Rama. No jest silnik, jeździ to. Gdzieś coś na jakiejś gumce, sznurce się trzyma. To jest od biegów bodajże. Jedzie, jedzie, chłopaki na tym jeżdżą. No to już lepsze sprawy tutaj. Miszowy Honda Dream. Misza też pojechał nad jezioro. Tutaj mamy kapliczkę dla duchów przodków. Słuchajcie, mi tu jeszcze kilka dni zostało, ale te najlepsze materiały myślę, że już poszły. Materiały z farmy od Pawła, który tutaj prowadzi farmę marakui w Mondulkiri, farmę awokado oraz u Miszy z działki, ale zapomniałbym, ja muszę jechać na moją działkę, bo już sobie tego nie daruję. Nie dla siebie, a dla widzów, że miałem swoją działkę może nie ogrodzić, ale biało-czerwone słupki powbijać, bo też jestem szczęśliwym posiadaczem kawałka ziemi przy plantacji awokado tutaj. Także będzie też i piękny widok, bardzo azjatycko-orientalnie, ale też i zdrowo, bo będę mógł sobie chodzić na farmę, zrywać świeże awokado, że tak powiem, na szaber, czyli darmo.
Tutaj dreny oraz ten system nawadniający. Nawet tutaj coś będą sadzić sobie. Tak starają się wszystko wykorzystywać. Nie tylko dla celów zarobkowych, ale dla celów edukacyjnych chcą sobie podpatrzeć, który gatunek lepiej rośnie, co szybciej rośnie, jak nawadniać, czym podrzucać, tak? Wszystko podrzucają naturalnie, jak pod awokado otręby ryżowe. Nie rzucają żadnych chemii, ale tak czy inaczej trzeba jakoś sobie to wypracować. Piękny kwiatostan. Zresztą gdzieś tu, nie, tu jest mój pokój. Stary wóz zaprzęgnięty powinien być albo do konia, albo do słonia, albo do bawoła. Tutaj szczególnie wodnego. On mógł takie tereny podmokłe przemierzać. Tam drugi. Oczywiście dzisiaj to jest już tylko ozdoba. Palmy. No też piękny widok tutaj. Ładnie wiatr wieje. Jakoś nie ma komarów ostatnio. Mam tą swoją paletkę elektryczną, ale w ogóle jej nie muszę wykorzystywać. Tu mój pokój z takim tarasikiem, z balkonem, z widokiem właśnie tutaj. Nie korzystam z tego, bo cały czas jestem z towarzystwem. Resort jako taki jest teraz nieczynny. Tak więc pracownicy pewnie dopiero dla nas przyjdą, to mają taką specjalną siatkę, którą wyłowią te wszystkie. Zobaczcie ile. I to wczoraj wyławiali, dzisiaj znowu. O, włączą pompę z filtrami i te ważki powyławiają. Słyszymy gdzieniegdzie ptaki, gekony, jaszczurki, koguty pieją u sąsiadów. Piękny widok jest, już zaczyna się powoli ściemniać. Tutaj w Kambodży generalnie przez cały rok 6 rano robi się widno, 18 robi się ciemno. I tyle, nie ma tego podziału. Im bliżej równika, tym mniejszy podział na noce długie, krótkie dnie, krótkie dnie, długie noce. Tam jest część główna, restauracyjna, barowa. Tutaj jeszcze jacuzzi, ale ono nigdy nie było czynne, jak ja byłem. No bo ja już byłem, jak korona kolega zaczął szaleć. Wtedy tych klientów było mniej. Przez pewien okres w ogóle nie można było takich ośrodków otwierać ze względów prawnych. Tak więc wszystkie te resorty albo oni teraz usprawniali tu sieć energetyczną, sieć wodną. My tego nie widzimy, bo może nic dla ludzkiego oka się nie zmieniło, ale infrastruktura się polepszyła, no bo był ten czas, że nie było klientów, można było wykorzystać. Między innymi Adam Pszczelarz tutaj dużo robił. Tu czasem grillujemy.
No i tu jest ta część restauracyjna, publiczna, byśmy powiedzieli, bar, toalety, hamak. Tam znowu po schodkach w górę mieszkają pracownicy, czyli też mają dosyć dobre warunki. A za murem jest plantacja kauczuku. Też już wcześniej pokazywałem. Ratanowe hokery, piękny blat, bar z jednego kawałka dzikiego awokado. Światła nie są pozapalane, bo tak jak mówię, nikogo nie ma. A tutaj mamy kawę, herbatę, wrzątek dla każdego. No tutaj kapliczka, nawet po części odwołująca się do buddyzmu chińskiego, bo mają chińskie znaki, jest dużo sinokmerów, dużo rzeźb lokalnych, kadzidełka, Budda. To jest to, z czym nam się chyba najbardziej kojarzy Azja Południowo-Wschodnia. Nie widzę psa Kmaja czarnego, może za nimi pobiegł na jezioro, bo on tu okolice zna, jezioro jest bardzo blisko, tak więc mógł sobie już ostatnio widzieliście na filmie, sobie już wycieczki poza teren robi, ale generalnie jest przywiązany zawsze do resortu. Kiedy wyjeżdżamy samochodem, odprowadza do głównej drogi, ale tam jeszcze podbiegnie 10, 20, 30 metrów i się zawraca. Wie, gdzie jego miejsce, wie, gdzie jego bezpieczeństwo, wie, gdzie jego robota, tak? Tak więc jego robota jest tutaj, pilnowanie, no ale ostatnio się wypuścił, więc może i teraz też sobie pozwolił. Niech sobie tam pozwala. Tutaj po sąsiedzku jest Khmer, który ma kościół. To jest jakaś chrześcijańska, byśmy powiedzieli, sekta lub grupa wyznaniowa. Jest sponsorowany przez Koreańczyków. Koreańczycy mu to sponsorują. Nie wiem, na jakich układach. Jest czytanie Biblii raz na tydzień. Dzieciaki się schodzą. Jakieś tam drobne gifty może dostaną. Uczy ich, jak żyć w zgodzie z przykazaniami. Nie wnikałem w to nigdy. Nie jest to stricte ani katolickie, ani takie chrześcijańskie. Podpada mi pod jakąś, mówię, sektę odwołującą się do chrześcijaństwa, sponsorowaną przez Koreańczyków. Tam idzie Nun, który też zarządza często pracownikami na farmie. Jedyny, który potrafi te wszystkie motory odpalać. Też najlepiej jeździ tym 4Runnerem. Jest tutaj takim pierwszym pracownikiem, prawa ręka od wszystkiego. Tutaj to ładnie wygląda też taka bujna, bujna roślinność. Słuchajcie, koniec nagrywania kontentu z ośrodka. No chyba że przyjadą i zaczniemy coś gotować, to jeszcze na pewno Wam chętnie pokażę. A tymczasem siadam do mojego stanowiska, troszeczkę posiedzieć na internecie.
Wrócili. Strelej wróciła w stroju sportowym. Tenisistki. A propos sportów walki, zaraz idę pouderzać worek, to wam pokażę, jak się wyprowadza porządne półobrotówki. I robimy teraz ciasto na pizzę, bo robimy pizzę. Nie będzie taka jak u Krzycha, bo będzie inna. A zobaczycie efekt później. Tutaj jeszcze przygotowujemy czosnek, bo pizza bez czosnku i bez warzyw, bez ketchupu to nie jest pizza. Strelej myje warzywa. No i pizza musi być z mięsem, tak więc tu będziemy mieli mięso. Słuchajcie, i tu gdzie widzicie worek codziennie ćwiczę, teraz mam trening, wieczór, tak więc idziemy na trening. Słuchajcie, tak to widać z góry, przyjechali też klienci do resortu, bo resort generalnie jest zamknięty, ale kto zna, ten przyjedzie, tak? Bez żadnego tam się pytania. Dobra, ja zaraz z moim trenerem zaczynam trening. Trenera wypikselujemy. Moje uderzenia zobaczycie sami. Tak się to prezentuje wszystko z góry. Tu są moje rękawice też. Na razie trener robi rozgrzewkę, żeby się worek rozgrzał, bo worek też się musi rozgrzać wbrew pozorom. Może jakieś kopnięcie jeszcze zastosujemy. High kicka, bo low kicka się nie da. No, także witamy. My też ćwiczymy, ale trener to trener.
Chodzi o to, żebyś... Luz, luz, za blisko. Ty sobie oglądniesz, co masz poprawić.
Aha.
Ręka wraca do brody najlepiej. Pał i wraca. Nie robisz tego szybko, nie, nie kombinuj.
Aha.
Zrób sobie na luzie. To masz dla zabawy traktować. Bardziej szybciej niż mocno. Nie? Pał.
Aha.
Takie coś.
Rękawicą jakbym chciał uderzyć i odskoczyć.
O. O. I bardzo szybko, żeby ona wróciła do brody. Macie pilnować brody, nie?
Tutaj się nam robi ten leczo, kurczak i inne sprawy, będzie dobre żarcie. To będzie takie, wiecie, leczo z ryżem.